Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Wam, jeden z Was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego, Panie, któż to jest. Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona i A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś do niego, co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, Dlaczego mu to powiedział? Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr, Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus, dokąd ja idę, Ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr, Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział Jezus, Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, kogut nie zapieje, aż Ty trzy razy się mnie wyprzesz. Trudna bardzo Ewangelia. Wydaje się, że ten Wielki Piątek powinien być najtrudniejszy, ale ten Wielki Wtorek i cała sytuacja z Judaszem, niezrozumienie i konsternacja wśród uczniów no, są bardzo, bardzo trudnym momentem tego tygodnia. Ja mam wrażenie, że cała ta Ewangelia jest o tym, jak rozchodzą się nasze oczekiwania z rzeczywistością. Po pierwsze, mamy tutaj Judasza, który czegoś bardzo konkretnego od Jezusa oczekiwał. Oczekiwał, że Jezus będzie naprawiał ten świat. Że wprowadzi w wolność y, narodową, że y, pogro, pogromi ich wrogów, i y, te oczekiwania musiały lec y, mu, w gruzach. Dlatego Judasz ma w sobie zgodę na to, żeby Jezusa zdradzić. Po drugie, y, są oczekiwania Piotra wobec samego siebie. Jestem dzielny, odważny i nigdy nie y, porzucę mojego przyjaciela. I te oczekiwania wobec Jezusa i oczekiwania wobec mnie samego zawsze tak samo się kończą. To znaczy zawsze jestem rozczarowany, bo tak długo jak chodzi o moje plany i moje wyobrażenia, tak długo y, muszę się przekonać, y, że po prostu to nigdy tak nie jest, jakbym chciał. I po trzecie jeszcze jest jedna... Taka warstwa, w której oczekiwania rozchodzą się z rzeczywistością, dlatego, że nam się bardzo często wydaje, że doświadczenie mszy świętej to powinno być doświadczenie mistyczne. Takie doświadczenie, w którym ja będę trochę na kształt buddyjskiego mnicha, który przeżywa Nirwanę. Będę cały rozanielony, chóry anielskie będą we mnie śpiewały, a ja będę skupiony na najświętszej Eucharystii doświadczał tej wielkiej, pięknej modlitwy. Tymczasem patrzymy na Jana, na Piotra, na Judasza przy stole ostatniej wieczerzy i oni wcale nie są na takim mistycznym etapie, na którym przeżywają całą głębię tego, co się dzieje. Oni się zastanawiają, kto zdradzi, oni się dogadują ponad głową Jezusa, kto o co zapyta, y, oni y, przeżywają gigantyczne wątpliwości, rozczerki. Judasz nawet po spożyciu Eucharystii idzie w mrok. Y, widzimy, że... Trzeba nieustannie, i Ewangelia nam w tym bardzo pomaga, konfrontować nasze wyobrażenia i oczekiwania wobec Boga, wobec, Boga, wobec siebie, wobec modlitwy, konfrontować z rzeczywistością, bo ta Ewangelia opisuje, co się dzieje naprawdę, jak jest w rzeczywistości. Ciekawe jest też to, że rzadko kiedy w Ewangelii aż tak mocno wychodzą na wierzch ludzkie emocje Jezusa. Bo tutaj rzeczywiście jakby Jezus no, troszeczkę się nawet żalił, nie? jakby taka pewna gorycz w takim znaczeniu, która go przepełnia z racji tego, że gdzieś apostołowie do końca nie zrozumieli o co chodzi w jego misji, tutaj się pokazuje. Tym bardziej, że jest naprawdę tylko kilka miejsc w Ewangelii, gdzie pada to stwierdzenie w oryginale zawsze to samo. Gdybyśmy sięgnęli do oryginału, to, to jest to samo zdanie, choć w różnych przekładach różnie, ale dzisiejsza Ewangelia właśnie od tego się zaczyna. W czasie wieczoru z uczniami Jezus wzruszył się do głębi. I to pada, kiedy Jezus opowiada przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. To zdanie pada, gdy wraca syn marnotrawny i ojciec wzruszył się głęboko na jego widok. To zdanie pada, gdy Jezus wzruszył się i zapłakał nad Jerozolimą. I to zdanie pada właśnie podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus no, eksponuje swoje ludzkie uczucia, wzruszenie, ale też podszyte, no bólem, o ile wydaje się, że w tej przypowieści o marnotrawnym synu, o miłosiernym Samarytaninie, to jest takie wzruszenie, które jest wzruszeniem radosnym, to kiedy płacze nad Jerozolimą i można powiedzieć płacze nad pustołami tutaj w czasie Ostatniej Wieczerzy, no to jest to takie bardzo bolesne wzruszenie. Święty Paweł napisze potem, że był do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, jest do nas podobny także w tych gigantycznych wewnętrznych emocjach, w smutku, może w lęku także, w gniewie, przecież pamiętamy o świątyni jerozolimskiej, której, której bronił. Jest do nas podobny we wszystkim, a Sobór Watykański II napisze potem jeszcze, że ludzkimi dłońmi pracował i ludzkim sercem kochał, że to człowieczeństwo w nim tak bardzo przy okazji. Wydarzeń z Wielkiego Tygodnia się ujawnia. To, to nie jest wszechmocny Bóg, który znał każde serce, każdą naszą myśl i miał świadomość, że owszem, idzie na cierpienie, ale ono potrwa krótko i zakończy się triumfem zmartwychwstania. To nie jest druga osoba boska z całą świadomością tego, co się wydarzy i, i, i w związku z tym ktoś spokojny i opanowany z myślą o tym cierpieniu. Nie, to jest człowiek, który za chwilę przeżyje gigantyczne osamotnienie. Yy, przeżyje gigantyczny ból i nawet ten kryzys wiary wyrażony w słowach Boże mój Boże czemuś mnie opuścił więc yy, możemy tutaj odnaleźć także samych yy, siebie bo w Jezusie ciągle odnajdujemy właśnie wzór swojego człowieka. chyba w żaden inny dzień wielkiego tygodnia właśnie hmm. n, aż tak siebie nie odnajdujemy w tym tekście i w tych postaciach jak w tym wielkim tygodniu bo Zarówno e, o, o, widzimy Jezusa, który jest bardziej człowiekiem niż gdziekolwiek jakby indziej w innych tekstach, a z drugiej strony wśród tych postaci tego tekstu no, możemy bardzo też siebie zobaczyć prawda, w czasie tej ostatniej wieczerzy z Jezusem. No ale cóż, idźmy dalej.